Czas na kolejny odcinek z serii, gdzie oceniamy wasze konta z youtuberami. Dzisiaj moim gościem jest Panda Gaming. Ocenimy 9 waszych kont w Brawl Stars i dodatkowo w pewnym momencie tego odcinka zagramy z Pandą gierkę 1 vs 1. Koniecznie oglądajcie do końca, żeby nie przegapić i od razu mówię, że jak też chcecie, żebym w kolejnym odcinku z tej serii właśnie z jakimś youtuberem ocenił wasze konto, to wystarczy, że zrobicie 4 proste rzeczy. Po pierwsze, łapka w górę pod tym odcinkiem, bez tego nie da rady. Po drugie, subik na moim kanale, to jest bardzo ważne i będzie sprawdzane, no bo oceniam tylko subskrybentów. Po trzecie, trzeba mieć kodzik torii w sklepie Brawl Stars, wtedy są większe szanse, że was ocenię. No i po czwarte, napisać w komentarzu wasz nick w Brawl Stars, ile macie pucharków i w jakim jesteście klubie. No i to tyle, myślę, że warto spróbować, a my już lecimy z odcineczkiem. No to co, ziomeczki, jestem już z gościem specjalnym, witamy serdecznie, panie Panda.
Siemaneczko, witam wszystkich.
No i co, zaczynamy w tej serii zawsze od ocenki konta gościa, więc tutaj <laughs> widzisz swój profil, tak on się prezentuje, myślę, że dobrze go znasz. I teraz może trochę o nim opowiedz, jaką byś dał sobie ocenkę.
No ale przede wszystkim, że ja też dosyć dużo gram.
Mhm.
No na pewno z plusów to tak, sławę mam wysoko, więc sława jest prawie na solarnej.
Tak, ładna jest, sława jest ładna.
Zwycięstwa 3 na 3, niedługo 30 koła siądzie, więc myślę, że git.
O!
No i co, liga nie najgorsza, jeszcze tam pasuje dobić tego mastera, myślę, że siądzie niedługo.
<laughs> Siądzie, siądzie.
Karta bitewna też myślę, że jest spoko, tutaj emotki i tak dalej.
Ty, w ogóle taka ciekawostka, sorry, sorry, że przerwę, ale pato. Pa moją kartę bitewną.
Masz to samo, no to myślę, że wiesz, tak, no myślę, że właśnie najbardziej OG.
<laughs> No, ale to jest najbardziej OG.
No a z postaci to co, trzy, znaczy dwie 35, no i tam dużo jakichś różnych trzydziestek, więc myślę, że nie najgorzej.
Nie no, konto solidne, no, ale oceniamy w skali od 1 do 10, więc coś tu musisz ocenić, stary.
No. No to myślę, że taka kurde, nie wiem, ósemeczka, myślę, że będzie git.
O, skromnie, skromnie, to się boję, jakie to będą ocenki dzisiaj dla widzów od ciebie.
No tak.
Więc na początek klanik SP1 Świecie, czyli chyba jakaś szkoła, pozdrawiamy całą szkołę. Mamy tu świetny nick, Placuszek UW.
No, mocny ziomeczek.
<laughs> Ej, ale karta bitewna ładna akurat, trzeba przyznać.
No, fajna z tymi hyperjudge'ami. Jeszcze tak, pasuje do Bibi skinka, bo i ikonka, więc chyba no widać, że tutaj ulubiona postać, skinek fajny.
No.
Rankedziki, gold trójka, ale w sumie na 25 koła to nie jest źle, no.
No, nie jest to zły wynik wcale, nie? Ale te winy 3 na 3 trochę bolą tutaj w oczy jedynie.
No, inny to malutko, no chłop chyba cały czas duo gra albo solo.
Taki tysiaczek chociaż. <laughs> Dobra, zobaczmy, jak to wygląda tu.
No, postacie.
25 jest chociaż jedna, więc...
Na Bibi, no, na pewnie ulubionej postaci.
<laughs> No dobra, no to co, ocenka według mnie dla tego ziomala to będzie piąteczka. Nie jest to złe konto, ziomek, nie, ale porównujemy do najlepszych, więc myślę, że git.
No, też bym taką piątkę dał.
Dobra, no to ma ziomek od nas piątkę. A wy, widzowie, oglądajcie ten filmik do końca, bo przypominam, że tutaj zaraz będzie jeszcze 1v1 z pandą, będzie grubo, jeszcze dużo ciekawych kont, więc nie możecie tego przegapić.
Zostaniesz rozwalony.
<laughs> Następnie klanik limonki, no ja tam wolę ananasy, ale zobaczmy limonki. Patrz, <laughs> i w ogóle Tomar 753 ten ziomek ma nick, kojarzysz?
No ta, dużo nich ma.
<laughs> Kto by Tomara nie kojarzył? Napiszcie, widzowie, czy kiedyś graliście z Tomarem, ale patrz, 21k pucharków, a jaka ładna tutaj liga.
Tak. No tak, jaka ładna liga, mniej pucharków od tamtego ziomka, więcej winów 3v3 i mniej postaci.
No, no, no.
No tutaj mocny zawodnik.
Fajna zwycięska pasa, taka ej, on ma jedynkę.
Ma jedynkę.
Złotą.
Nie wiem jaką ona...
O, i widać, że OG.
Co to jest za ikonka ta obok jedynki, bo nie mam pojęcia.
To jest od Edgar. Nie wiem, czy ona nie jest od Edgara jakaś? Dobra, no ciężko powiedzieć w sumie.
A możliwe, możliwe.
Jak wiecie, to napiszcie.
Albo
Chyba Edgar, bo patrz, ile ma pucharków na nim.
no. No i ma chyba też tytuł na Edgarze, jak dobrze widziałem, bo miał chyba
Bardzo możliwe. Widać, że to OG gracz, tym bardziej, że widzę, że jest emotka od skina czerwononosanita.
No.
No i tutaj myślę, że oceneczka taka szóstka może wlecieć za te wszystkie fajne rzeczy. Jednak trochę mało pucharków.
No, takie 6,5 bym dał, więc może nie ma jakoś dużo pucharków, ale no, że ta liga jest wyższa, nawet w porównaniu do tamtej osoby, nie?
O! Widać, że ogarnia tutaj ziomek tego brawla, więc spoko.
No.
Dobra, teraz bardzo kreatywna nazwa klanu, Brzydka 4. I mamy tu ziomeczka o niku Messi. Ty, jest taki ziomek, to jest prawdziwe konto Messiego jak nic.
Gadasz. No na pewno, chłopie.
Stary, mówię ci, to jest prawdziwe konto, zobaczcie, nawet goldy ma, a Messi złoty medal ostatnio na mistrzostwach zdobył.
Na 100% ma skinka PSG Shelly, na pewno.
Więc to jest on. <laughs> Ewidentnie, no. Tylko go tutaj nie pokazywał, żeby, wiecie, nie miał spamu później z zaproszeniami, że to jest prawdziwy Messi.
Wiadomo.
25. rank niestety nie ma, no bo on nie ma czasu, dużo meczy teraz.
Nawet 20 nie ma. No.
No bo on dużo meczy gra, no to co ty myślisz, wiesz, czasem tam Brawlballa jakiegoś pyknie, ale tak to <laughs> raczej tu ciężko.
Tak.
No co, spoko karta bitewna, bo jest chyba od Mariposy Piper, dobrze widzę?
Tak, no to z Mariposy.
O. No to tutaj plusik taki na pewno, widzę, że ikonka ustawiona też z Stardropów tych nowych.
No tak, tak, z rankedowych, tak jest.
Tak, to jest ona, dokładnie, więc to ciężko też oceniać takie konta, jak porównujemy do najlepszych, ma tutaj 5000 pucharków, ale za to, że to jest konto prawdziwego Messiego, to ja bym sypnął może taką tutaj trójkę nawet, 3 na 10 dla ciebie, ziomek.
Ligi. No, może być.
Okej, czyli łącznie masz szóstkę, widzisz, nie jest źle. Oj, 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 widzowie, pierw był Messi, to teraz Hyra, czyli taki w sumie Messi Brawl Stars. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No, tutaj widzę, że fajny skin tutaj na Majka, trochę szczęścia było, od razu karta bitewna pod niego ustawiona i są diamenty, jak na te pucharki to jest dobrym wynikiem, fajne winy 3 na 3, co ty sądzisz, Panda?
No jest git, najwięcej winów na trójkach, fajny skinek, którego dalej nie mam, a otworzyłem prawie wszystkie, <laughs> nie mam go.
Nie masz go? Co ty gadasz, nawet ja go mam, gościu. <laughs>
Został mi chłopie jeden ten rankedowy stardrop, jak tego nie dropnę, to lipa, nie?
O kurde. <laughs> Wiem, o co chodzi.
No.
Dobra, no tutaj 3 25, nie, 27 na spajku, oj, plusik ode mnie za to, spajeczek wbijany.
No.
Dobrze, dobrze. To są jedyne takie wyższe rangi, ale ma nie tak dużo postaci, nie?
Ja bym dał tak, myślę, że taka czwórka, 4,5, coś takiego.
Okej, 4, 4,5. No to ja tutaj znowu się z tobą zgodzę, bo w sumie tak porównując do tych innych kont, jakie ocenki wystawialiśmy, to będzie sprawiedliwa. Pierwsza C elektrycy, pozdrawiamy tutaj wszystkich elektryków z pierwszej C. Jego nick to mózg przez U otwarte. Dobrze to wygląda, już mi się podoba kreatywnie. Ej, co to jest za ikonka gracza?
Kurde, a to nie jest coś z Jessie? Tak wygląda trochę, ale jakiś skin bardziej wygląda na coś takiego pustynnego.
No... Napiszcie, widzowie, jak wiecie, do kogo to może być. Tutaj widzę, że całkiem fajnie konto wbijane. Postaram się jeszcze tutaj mocniej wbić tą ligę rankedową. To w ogóle już będzie cudownie. Nie ma 25 rangi, więc za to troszkę niestety minus, ale konto chyba nie jest złe, nie?
Ale patrz, Tomek tutaj dużo gra, bo patrz jakiego ma skinka wybranego. Chłop już musi tutaj karnet kończyć.
Ej, rzeczywiście, ty, ja wam pokażę, widzowie, ty już tutaj, Panda, myśl nad ocenką dla tego ziomka, a ja wam pokażę, ja mam dopiero 40 level, nie? Więc no.
No, ja mam 36, tylko ja misji też nie robię, więc ładnie.
No. Dokładnie, więc tutaj ziomek ładnie przytryhardował.
No, myślę, że za to, że też tak mocniej tryharduje, no niekoniecznie z rangami też jest jakoś mega fajnie, ale że dużo gra i się stara, myślę, że taka piąteczka by się należała.
Okej, ode mnie będzie 4,5, nie bądź zły na mnie ziomek, po prostu porównujemy do najlepszych kont, ale twoje było całkiem fajne. No to co ziomeczki, teraz część specjalna, jesteśmy w połowie oceniania, bierzemy Colta i panie Panda, szybki meczyk 1v1, zobaczymy twoją formę, jak to wygląda.
Jasne, jasne, zobaczymy, jak ty sobie poradzisz.
<laughs>
<chuckles>
Dobra, powiem tak widzowie, z Pandą dawno 1v1 nie grałem, kiedyś tam się grało, nie? Ale to już były dawne czasy, więc zobaczymy jak tutaj Panda, czy on zrobił progres, czy ja zrobiłem jakiś progres, czy jak zwykle dostanę mocne baty, ale no na skiny wygrywasz.
No, chłopie, normalnie, Challenger Kolcik, mocny skinek.
Powodzi się, nie powiem, że nie, no fajny, fajny skin, chciałem go kurde zawsze mieć.
Wiadomo, wiadomo.
<laughs> Ale dobra, muszę się skupić.
Teraz myślę, że on już chyba nigdy nie wróci. To będzie jeden z takich najbardziej OG skinów.
Tak. Jak już to może w zmienionej wersji kolorystycznej, ale to wiadomo, że to nie to samo.
No wiadomo, wiadomo.
<laughs> Oj, spycha mnie tu już do rogu.
Dobra, no chłopie, do roku jesteś bity.
<laughs> Ale to jest najgorsze, jak ja zawsze grałem z tymi proplayerami tam jakieś 1v1, to widzowie mi mówili, robisz tak wielki błąd, że schodzisz ciągle do tego rogu, wtedy przez to cię cały czas robią.
Normalnie. Tak.
A ja ciągle to samo i tak, no.
No. Ale nie jest źle, nie jest źle tym Kolcikiem u ciebie. Ja też jakoś nie przepadam za Coltem. Wolę na przykład No ja wolę Piperkę, bo tam wiesz, tu musisz jakby całą tą serią wycelować.
Dobrze, że nie wziąłem Piper, nie? <laughs> Tak. I łatwo się też uniki robi tym Coltem nawet w sumie.
Tam masz jeden strzał. Tak, no. Ale chyba myślę, że cię trzeba zacząć tutaj bardziej spychać, bo za dużo pozwalasz, kolego.
<laughs> Żeby Ananas wiedział, gdzie jest jego miejsce.
Wiadomo, no tutaj do rogu lecimy.
Oj, dobra, jest gadżecik użyty pierwszy raz.
A. Nie, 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 nie będziesz mi tutaj uciekał. Do rogu, do rogu wracasz.
Kurde, gościu, daj mi żyć. O, siadła seria.
Oj, oj, tutaj ładna seria ci siadła. Nie no, nie ma szans, że to przegram, no szanujmy się.
Kurde, widzowie. <laughs> Ale już masz niebieską gwiazdkę, więc to ja muszę ruszyć.
Nie ma
O nie, już ult, więc trochę lepiej strzelasz mi.
Nie no, na gwiazdki się nie gra, człowieku, chłopie.
<laughs> W sumie widziałem też tam na twoich live'ach, że zawsze kile się bardziej liczą niż gwiazdeczki.
Nie ma opcji. Tak, no bo wiesz, jeszcze na nokaucie, no to tam wiesz, kto pierwszy kogo porobi.
No.
A tutaj to możesz kogoś 5 razy naklepać, on cię raz i niby on wygrał, no to jest trochę bez sensu.
To też fakt, no Bounty tak w sumie działa. Dobra, ostatnie sekundy ruszamy na pandę agresywnie, nie? Tu już trzeba wejść. Chodź tu, panie Panda Gaming. Oj, oj, oj.
No ja myślę, że jak będzie remis, no to trzeba będzie powtórzyć na coś innego, nie?
O! Tak, ale zrobimy to pod koniec filmiku, widzowie. Więc oglądajcie koniecznie, bo Panda wybierze jakąś mocną postać. Kurde, ulta nie zdążyłem użyć.
Jest, ale już miałem lipne miejsce, już chłopie byłoby ciężko.
<laughs>
Jakbyś dobrze wycelował ulta, to bym przegrał.
No, dobra. Lecimy do kolejnej ocenki. Oj, tu widzowie szykuje się jakieś grubsze konto, bo mamy klan Night Angel i pierwszy ziomeczek ma 57 koła puszek, wow.
No, to już tutaj konkretne konto, to już mi się podoba.
Tak.
Fajny skinek do tutaj Piperetki.
Mariposa, no, rzadki, fajny.
Ciekawe, czy dropnął z nowych star dropów, czy ma Ligi Mocy.
Ja myślę, że ze Star Dropów. Patrz, jaka fajna karta bitewna, jest tam jedyneczka złota, oprócz tego emotka Zety, jest też ikonka Zety, jakiś kibic Polaków.
Tak, ikonka też.
Dobra, zobaczmy szybko. 30 rank nie ma, ale są 28, dużo bardzo zielonych.
Jest, jest, jest.
No.
Większość nawet, no.
Kurczę, no chyba najlepsze konto dzisiaj, nie licząc konta Pandy. No i Messiego.
No, mocno, mocno.
<laughs> Ja tutaj daję ósemkę. Oczywiście według mnie to jest gorsze konto niż konto Pandy, ale to Panda według mnie siebie ocenił słabo, nie? Dlatego ja daję ósemkę temu ziomkowi spokojnie.
No ja tak powiedzmy 7,5, bo blisko ma do mnie, więc nie jest źle.
Dobra. <laughs> A więc teraz piękna nazwa klanu. Ej, ta to jest w ogóle już cudo. Maestria, umywalko łamacze.
Ja już daję od razu plus 1 punkt dla dowódcy klanu, nie?
<laughs> No.
Czyli właśnie dla tego ziomala, bo mocne.
Tak, <laughs> ale patrz, jak fajnie jest, ja nienawidzę tych skinów z Line Friends czy tam z Brown Friends, ale ładnie to wygląda na ikonce gracza i w połączeniu właśnie z ustawieniem tego skinka.
No i jeszcze Księżycowa Sława też tam jakoś fajnie pasuje do tego.
Tak, no, dobrze to pasuje rzeczywiście i fajna karta bitewna, dużo osób ma te złote jedynki dzisiaj z tego, co zauważyłem.
Tak? I ta obok ikonka też ona jest rzadka.
Tak?
Już nie wiem, z czego ona jest, ale jest rzadka, no.
O kurde. No, ja jej chyba nawet nie mam, już nie kojarzę jej. Uuu, 30, pierwsza, którą dzisiaj widzimy, nie licząc pandy, więc w sumie spoczko, dużo też tutaj zielonych.
Pierwsza ranga.
Szybka ocenka ode mnie dla tego ziomala, też ósemeczka, tak jak dałem przed chwilą ziomku, chociaż nie no, troszkę brakło.
Nie, troszkę niżej, troszkę też.
7,5 ode mnie, no, bo jednak te winy 3 na 3, ty siódemkę, dobra, no to takie są nasze ocenki.
No to ja siódemkę dam.
No proszę bardzo, patrzcie, klanik Weniego, więc tutaj myślę, że może być potężne konto. I ziomeczek to jest Rifle, miejsce 23, panie, ile chłop ma winów 3 na 3.
Mocny ziomek, no.
Fuh. No potęga i przy okazji zobaczcie na tą ligę, na rankedy. Wow.
Wyższa ode mnie o jedną rangę.
No, bez kitu, potężny, będzie pewnie zaraz tą najwyższą wbijał. No, zobaczmy jeszcze zadymiarzy, bo tu jestem ciekawy.
Uuu, 35.
<laughs> Co za chłop, i niemocny, naprawdę.
Niezły ziomek.
No, tutaj dziewiąteczka ode mnie wjeżdża, tak szczerze, od razu.
No tutaj, no wiesz, niby mam mniej pucharków i tak dalej, ale dla mnie najbardziej się liczą rangi, więc ja myślę, że też bym mu dał dziewiąteczkę.
No. A, ale doczepić się do czegoś trzeba, byczku, ustaw kartę bitewną. <laughs>
O, ale tytuł ma przynajmniej.
Tak, no to tak, panie Panda, decyduj, na jaką postać gramy, kogo tu wybierzesz.
No myślę, że Piperka będzie tutaj odpowiednia.
Hahaha, no rozumiem, czyli chcesz mnie mocno zlać, nie ma problemu.
Piperka będzie mocna. Wiadomo.
To jeszcze wybierz mi skina, niosąca flagę czy kalawera?
Niosąca flagę niech będzie.
Dobra, weźmy sobie tego, proszę bardzo. Karnawał, może będę miał dobry humor też po tym meczu, tak jak on. No to w takim razie, widzowie, tak jak słyszycie, gramy teraz bez gadżetu tą gierkę, żebym miał chociaż trochę łatwiej tu z pandą, bo z gadżetem to było przerąbane. No ja jakimś dobrym graczem Piperką na pewno nie jestem. Nie jest to jedna z moich ulubionych postaci, ale ostatnio polubiłem Broka giga. A jakieś tam podobieństwo do Piperki może chociaż małe ma, przynajmniej odległość strzelania.
Okej. No tak, Brock też o tyle spoko jest, że on obszarowo bije na koniec, nie? Więc to też łatwiej jest nim jakby strzelić.
Tak, no. Dobra. A i nie wziąłem Gearsa, to już mój taki mały minus, ale raczej nic by on mi nie dał.
Nie, to nie zmienia, bo 3400 się bije, więc tak nie to chodzi.
No dokładnie, nie? Tutaj pełne hity będą wchodzić. Zobaczmy. O, poczuł to panda. A i teraz ja poczułem.
Skubany, dobra. Oddałem, oddałem.
Nie ma. Dobra, odpalam się, chłopie, patrz, co się teraz dzieje.
Zostaw tą niebieską gwiazdkę, gościu. No co jest, ale blisko tam było, żeby to siadło.
Dobra, dziękuję bardzo. Nie dojdziesz do połowy mapy teraz, chłopie.
<laughs> Gościu, ja tu robię rush. Ty, no co chłop nawala?
Nie ma szans.
Ty masz tutaj jakieś, kurde, przyspieszone strzały, gościu. O!
A, dokładnie.
Dobra, rushujemy pandę, let's go, <laughs> rush na, to było dobre, nie?
Nie! Ej, dobra.
A, let's go!
No to było dobre, to było 300 IQ, tak szczerze.
<laughs> Nie spodziewał się chłop tego.
To było fakt 300 IQ.
<laughs>
No, ja też dwa razy strzeliłem i... O kurde, chłop co robi, ty?
Co jest? Dobra, widzicie, widzowie, że to nie ja gram na kamerce.
Kolego.
Tutaj akurat kamerka wyłączona na ten mecz. <laughs> Wynająłem sobie. Oj, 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 dobra.
No. Dobrze to zrobiłeś, bo ja też użyłem w tamtym momencie dwa strzały i się nie mogłem leczyć, więc doleciałeś i ja miałem loła, nie?
O, no to widzisz. Timing akurat był fajny, dobra, skupmy się. Ty, co jest?
No to jest! No jak ty to trafiasz, chłopie?
<laughs> Stary, serio, to ja gram, przysięgam.
Co jest grane w ogóle?
<laughs>
Nie ma szans, chłopie, on kogoś tam jakiś gra, nie wiem, Hyra czy coś.
Nie, powiem ci, że dużo mi dały te gierki, co nagrywałem odcinek 1v1'ów, bo ja tam non stop siedziałem i wiesz, i grałem z takimi proplayerami, wiadomo, tam mnie robili jak chcieli praktycznie wszyscy, ale jednak trochę tam się coś zapamiętało, więc na pewno coś to mogło dać.
No co jest, chłop mnie i tak więcej razy trafi.
<laughs> Chodź tu, panda, chodź tu. No nie!
Dobra.
Unik, unik. O Boże święty, co tu się dzieje, widzowie?
No brak.
Ostatnie sekundy! O nie! Chodź tu, panda.
Dobrze, let's go, let's go.
<laughs> Oj, ale mam jeszcze ulta, lecę do ciebie, to jest moja broń.
Lecimy.
<laughs> No nie, jeszcze oberwę drugi raz.
Dawaj. Witam. O, ale mało, mało brakło. Teraz. No kurde, milimetry.
Aj, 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 chodź tu. Dobra, już wolę przegrać trzema gwiazdkami niż sześcioma.
Dobra. Siema. <laughs> Nice.
No nic, GG. Ale są postępy, nie?
Ale dobrze, dobrze, naprawdę jest postęp. Są postępy, tu muszę przyznać.
<laughs>
Może za 3 lata ci się uda wygrać.
Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Dzięki, stary, za udział w odcineczku. Widzowie, dziękuję za dotrwanie do końca.
Nie ma problemu.
Wpadajcie oczywiście na kanał Pandy, bo on będzie wbijał zaraz legendę w masterowaniu, więc... Nie w masterowaniu, co ja gadam, sorry. W rankingach, nie?
Mastera, mastera, no.
<laughs> Więc obczajcie. No i co, do zobaczonka, trzymajcie się, elo!